Najlepszym komplementem jest to, kiedy pod postami u mnie dziewczyny piszą: oj, zrobiła sobie pani jakiś lifting. Więc nie zrobiłam <laughs> liftingu. Jest to po prostu regularne nawilżanie, mezoterapia, taka dbałość. Tak samo dbam o włosy, też robię mezoterapię głowy, bo wiadomo, że w dojrzałości mamy różnego rodzaju dolegliwości, na przykład niedoczynność tarczycy, wypadają włosy, więc ja dbam o to, żeby, krótko mówiąc, dotrzymać się w formie na tyle, ile mogę, bo czasu nie można zatrzymać, ale można go obrócić właśnie dbając o siebie. Zawsze lubię się trzymać marek, które no, widzę, że są efekty. Poza tym miłość, dlatego <laughs> też tworzę na swoich mediach społecznościowych akcję Seks to nie wstyd. Nie tylko nasza skóra się starzeje, ale też te miejsca intymne i trzeba również o nie zadbać. Dlatego zawsze mówię: lowa, kochajcie się, kochani, dbajcie o siebie, nie tylko o twarz, ale też o miejsca intymne i nie trzeba się tego wstydzić. Właśnie trzeba mówić o tym głośno, dziewczyny.